Vinícius Júnior żąda fortuny, Real Madryt mówi: „Twoją premią było tu trafić”. William Saliba rozwiewa wątpliwości. Ronaldo przekonuje João Felixa. Guardiola definitywnie zamyka temat powrotu do FC Barcelony. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich zapraszamy serdecznie. To jest Piłkarski Świat. To był prawie powrót do domu. João Felix miał wrócić do Benfiki. Wszystko było dogadane, ale wtedy zadzwonił Cristiano Ronaldo. Jedna rozmowa wystarczyła i Felix powiedział tak Al Nassr. Cristiano przekonał młodszego kolegę do wspólnej gry w Arabii Saudyjskiej, gdzie powstaje portugalski superduet. Felix, który ma za sobą trudne miesiące w minionym sezonie, szukał nowego impulsu i właśnie go znalazł. Benfica była blisko, ale ambicje, pieniądze i telefon od CR7 przesądziły wszystko. Nowy etap w karierze Felixa z dala od Europy, ale w centrum futbolowego zainteresowania. João Felix wkrótce zostanie zaprezentowany jako nowy piłkarz Al Nassr. Eduardo Camavinga miał być przyszłością środka pola Realu Madryt, ale jego rozwój wyhamował. Teraz Xabi Alonso ma dla niego nowy rewolucyjny plan. Jak podaje AS, nowy trener królewskich chce uczynić Francuza prawdziwym szwajcarskim scyzorykiem swojej taktyki. Camavinga ma pełnić rolę uniwersalnego zawodnika, który może zagrać w systemach 4-3-3, 4-4-2, a nawet 3-5-2. Mimo zaledwie dwóch goli w 32 meczach ostatniego sezonu, Real Madryt dalej wierzy w jego ogromny potencjał. Z kontraktem do 2029 roku i wsparciem nowego trenera, Camavinga ma szansę wrócić na szczyt, tym razem w zupełnie nowej roli. Marc Cucurella może być kolejną gwiazdą Chelsea, która trafi do Arabii Saudyjskiej. Jak podaje Marca, Al Nassr, ten sam klub, który właśnie dogadał się z João Felixem, szykuje ofertę XXL za hiszpańskiego wahadłowego. Cucurella był kluczową postacią Enzo Maresci, 7 goli i 3 asysty w 48 meczach. To bilans, który mówi sam za siebie. Teraz Saudyjczycy chcą go przekonać do dołączenia do projektu z Cristiano Ronaldo na czele. Chelsea świeżo po triumfie w klubowych mistrzostwach świata nie chce jednak łatwo rezygnować ze swojego asa defensywy. Po sprzedaży João Felixa Londyńczycy mogą otrzymać kolejną fortunę do klubowej kasy. Ale czy zgodzą się stracić kolejnego lidera? William Saliba zostaje w Arsenalu. Francuski stoper, który od miesięcy znajdował się na celowniku Realu Madryt, właśnie potwierdził swoje plany po ostatnim meczu. Mam nadzieję, że wkrótce przedłużę kontrakt. Bóg jest wielki. W tym roku spróbujemy wygrać wszystko, powiedział Saliba. To jasny sygnał, że nie zamierza opuszczać Londynu. Obrońca, który rozegrał aż 51 spotkań w poprzednim sezonie, stał się filarem w systemie Mikela Artety i nie zamierza zmieniać kursu.
Real Madryt był blisko? Być może, ale Saliba stawia na stabilność i wielkie ambicje z Arsenalem. Vinícius Júnior zażądał od Realu Madryt nowego kontraktu na poziomie aż 30 milionów euro netto rocznie, co dałoby koszt ponad 300 milionów euro przez 5 lat. Brazylijczyk chce przebić ofertę, którą wcześniej sam zaakceptował, równej podstawie Kyliana Mbappé niespełna 17 milionów euro netto. Klub natychmiast się wycofał. Władze królewskich uważają, że po najsłabszym sezonie od 7 lat Vinícius nie ma pozycji, by zażądać takich pieniędzy. Real Madryt jasno odpowiada, nie będzie premii za podpis, bo Brazylijczyk już tu jest. Twoją premią było przyjście do Realu Madryt i możliwość zostania legendą. Klub nie chce łamać struktury płacowej, a rozmowy wstrzymano. Jeśli Vinícius nie odbuduje formy w nowym sezonie, temat podwyżki zostanie zamknięty, a jeśli nie przedłuży umowy do 2026 roku, latem zostanie wystawiony na sprzedaż. Real Madryt nie zamierza powtarzać błędów z Ronaldo, Ramosem czy Di Marią. Historia uczy, nikt nie jest niezastąpiony. Vinícius Júnior musi wybrać albo pokora i futbol, albo rozstanie z klubem, który go ukształtował. Saudyjski gigant Al-Hilal szykuje konkretną ofertę za Darwina Núñeza. Liverpool zamierza rozstać się z 26-letnim napastnikiem, który nie spełnił pokładanych w nim nadziei, a Arne Slot nie wystawił go nawet przeciwko Milanowi. Oficjalnie to drobny uraz, ale za kulisami mówi się wprost. The Reds nie chcą ryzykować kontuzji przed sprzedażą. Napoli było blisko, ale Liverpool nie chciał zejść z ceny. Teraz jednak do gry wkracza potężny gracz, Al-Hilal, wspierany przez Saudyjski Fundusz Inwestycji Publicznych. Klub już w styczniu był gotów płacić Darwinowi 550 tysięcy funtów tygodniowo, ale transfer zablokowano. Teraz nowy trener Simone Inzaghi osobiście zażądał Urugwajczyka. Oferta może sięgnąć aż 70 milionów funtów. Garnacho na wylocie z Manchesteru United. Po konflikcie z Rubenem Amorimem i słowach Argentyńczyka po finale Ligi Europy, przyszłość młodego skrzydłowego w klubie staje się coraz mniej pewna. ESPN donosi, że Garnacho nie zamierza schodzić z europejskiej sceny. Jego priorytetem pozostaje Premier League i gra w Lidze Mistrzów. Chelsea i Napoli walczą o podpis 21-latka, lecz to The Blues mają przewagę. Ich udział w Champions League może przeważyć szalę. Aston Villa. Brak kwalifikacji osłabił ich pozycję. Oferty z Arabii Saudyjskiej odrzucone bez wahania. Garnacho szuka projektu z ambicją i europejskim poziomem. Powstaje pytanie, czy Stamford Bridge stanie się jego nowym domem.
Borussia Dortmund zatrzymuje transferową karuzelę. Lars Ricken, nowy dyrektor sportowy BVB, wprost przyznał, po zeszłorocznych 25 ruchach kadrowych nie będzie kolejnej rewolucji. Klub stawia na rozwój, stabilność i budowę automatyzmów. Jobe Bellingham był absolutnym celem, Daniel Svensson to kolejna świadoma decyzja. Nie chcemy 6 czy 8 nowych piłkarzy. W tym zespole musi zapanować spokój, mówi Ricken w rozmowie z Kickerem. Dodał też, że aż 95% plotek transferowych to fikcja. Klucz? Lojalność i cisza. Borussia Dortmund rusza do walki o przyszłość. Bez chaosu, z jasnym planem i oczekiwaniami. Nie powtórzyć koszmaru z poprzedniego sezonu. Start sezonu już 18 sierpnia. Od meczu z Rot-Weiss Essen. Powrót do Barcelony? Nie, to był fantastyczny czas, ale to koniec, ogłosił Pep Guardiola, rozwiewając wszelkie spekulacje. Mimo że kibice Blaugrany od lat marzą o jego wielkim powrocie na ławkę trenerską Camp Nou, legendarny szkoleniowiec jasno postawił granicę. Dla Guardioli era Barcelony to zamknięty rozdział, piękny, historyczny, ale bez powrotu. Teraz całą energię koncentruje na kolejnych wyzwaniach z Manchesterem City, gdzie buduje swoją nową piłkarską spuściznę. To jedno zdanie kończy wszelkie marzenia fanów o odrodzeniu tiki-taki z jego ręki w Katalonii. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!